To już dzisiaj. Tego wieczoru witamy pana, który ukrywa się pod pseudonimem Wielbłąd. Zadamy mu kilka pytań. Pierwsze, najważniejsze brzmi: czym jest dla pana popularność?
Stanem, który obecnie odczuwam.
Czy uważa pan się za osobę popularną?
To takie pytanie, na które mi trudno odpowiedzieć, bo może to zostać postrzegane jako nietakt, ale myślę, że tak.
Czy media za panem przepadają?
Ach, to szeroki temat, ale myślę, że niektóre nawet aż za bardzo.
Czy, czy komentowano pańską sowę?
Powielokroć.
Negatywnie, pozytywnie?
Hmm. Tylko głosy pozytywne są dla mnie istotne.
Co pan sądzi o kondycji współczesnych mediów?
Hmm. No nie jest to ciekawa pozycja. Jest w niej wiele niedociągnięć, niedomówień, zła, grania do własnej bramki, braku profesjonalizmu. Odcinam się od tego.
Czy jakiś manifest chciałby pan może wygłosić z tej okazji?
Myślę, że manifest byłby niezrozumiany, więc powstrzymam się od jego wygłoszenia, jeśli pan redaktor pozwoli.
Mm. A co na to pańska sowa?
Sowa wszystkie moje działania afirmuje, ocenia pozytywnie. Tak została nauczona, więc tak robi.
Nie ma pan wrażenia, że ta sowa troszeczkę jakby jest bierna wobec pańskich ideałów?
Być może. Ale jakie to ma znaczenie w sumie?
A jak pan redaktor postrzega, że tak powiem, taką postawę? Jak ją ocenia?
Cóż, moim, moim jedynie posłannictwem jest pytanie o zdanie innych. Natomiast cóż, gdybym był, gdybym był powiedzmy po stronie rządowej, to pewnie miałbym bardziej więcej do powiedzenia i musiałbym, musiałbym mieć stanowisko jednoznaczne ze stanowiskiem partii. Ale ponieważ pan jest znany z tego, że jest pan niezależny, więc chciałem dowiedzieć się, jakie jest pańskie zdanie. I sądzę, że sowa też ma jakieś znaczenie w tej sprawie.
Sowa też myśli, też ma własne zdanie. Nie zawsze je wyraża, ale myślę, że jej zdanie jest dość zbieżne z moim.
No cóż, wygląda na sflaczałą.
Bo już późno.
Tak pan sądzi?
Już tak, już jak takie jej się oczka zamykają i ona już by tak ku Morfeuszu.
Czy ma pan jeszcze inne zwierzątka, które pan ceni?
Kota mam.
Hmm. Proszę powiedzieć więcej.
Kot jest mym przyjacielem, wiernym, oddanym kompanem.
Czy też pali?
Pali.
Mhm.
Pali, jak mu się zachce.
Uważa pan, że jest popularny ten kotek?
Czasami niestety myślę, że bardziej ode mnie.
Myślę, że kolejne wydanie programu poświęcimy kotku. Serdecznie dziękuję za kilka słów. Dobranoc.
Kłaniam się.
Dobranoc. Ja też się kłaniam.